Bitwa pod Kluszynem, 1610 rok. 3000 husarzy kontra 11 tysięcy Rosjan i najemników wspierających przez Szwedów. Ale to brutalność nie polegała na przewadze, a na skuteczności. Husaria uderzyła 8 razy pod rząd. Nie 5, nie 3. 8 pełnych szarż, gdzie konie padały, lance pękały, a oni zmieniali broń i wracali do walki. W pewnym momencie walka zamieniała się w starcie wręcz. Bez formacji, bez litości. Najemnicy, którzy przeżyli, wspominali później, że nie walczyli z ludźmi, tylko z szarżą samej śmierci. Ale najbardziej wstrząsający obraz brutalności husarii nie jest wcale w bitwie, którą wygrali. Jest w emocjach, które budzili jeszcze zanim cokolwiek się zaczęło. Wielu jeńców i świadków wojen zapisało, że już sam dźwięk skrzydeł husarii na wietrze i rytm uderzających kopyt powodował panikę, zanim doszło do walki. Nie dlatego, że brzmiał pięknie, tylko dlatego, że każdy wiedział, co nadejdzie za chwilę. Chaos, zmasakrowane linie i starcie, w którym nikt nie jest bezpieczny. Husaria nie była rycerzami z bajki. Byli elitarną machiną wojny, brutalną, bezkompromisową i zabójczo skuteczną. I właśnie dlatego do dziś budzą podziw i strach jednocześnie.